Witamy serdecznie w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek FLS Weekend. Ten program poświęcony będzie zmaganiom w Lidze B2. W takim razie poproszę o planszę i wyniki. Zwycięstwo Płaszowa do zera oraz zwycięstwo zaskakujące drużyny Bruty nad Kukiz Kraków. Zaczynamy od tego meczu, o którym wspomniałem, Płaszów Fronton. No i do zera wygrywa Płaszów, czym cieszy swoich kibiców.
Tak, Płaszów zwyciężył 6-0, natomiast wynik może wskazywać na jednostronny pojedynek i zdecydowaną przewagę Płaszowa, natomiast tak do końca nie było i Fronton mógł, powinien ten mecz zakończyć z jakimś dorobkiem bramkowym, natomiast no, nie wykazał się skutecznością, no, a z Płaszów, jak wiadomo, w bramce ma Hajduka, który kilka razy w meczu zawsze tej drużynie pomoże i nie inaczej było tym razem. No i co cieszy też Płaszów, to chyba to, że do formy wraca Marcin Siatka, bo w tym spotkaniu strzelił 4 bramki, w minionym tygodniu też wpisywał się kilkukrotnie na listę strzelców, także no, widać, że Atka wraca do formy.
3. Mecz Electric z Melange Football Team, no i tu wynik już mógł być tylko jedno.
Znaczy, mógł być tylko jeden, mógł być tylko jeden w takim sensie, że mógł wygrać tylko Electrics, natomiast no, mógł być niższy.
Mógł być inny?
Mam wrażenie, że tutaj podobny kasus jak przy Void Medice i Motulu w Lidze B1, natomiast chyba jednak trochę więcej z siebie dał Melanż niż Motul. Natomiast no, na wiele się to nie zdało. Electric znowu wykorzystał, tak jak w pierwszej kolejce Kraken, to, że w bramce stał tym razem Domagała, czyli też zawodnik, który raczej kojarzymy go z gry w polu, bo Alek Kita, który bronił wcześniej, no to już jakby można powiedzieć, że na tej bramce, z tą bramką się oswoił i prezentował się w ostatnich meczach całkiem nieźle, no ale teraz Alek Kita zaczął grać w polu, a na bramce stał Domagała, no i wpuścił dużo, dużo goli. No i Katarzyński błysnął znowu formą, 7 kroków do króla strzelców, lider w tym momencie odskoczył pozostałym zawodnikom, no i tak jak Tomaszewski w B1, tak Katarzyński w B2 jest faworytem do korony.
Mecz Polska Myśl Szkoleniowa, Gladiatorzy wygrywają 7-2.
No tak, to był mecz dla gladiatorów bardzo ważny, bo ostatnio ponieśli dwie porażki. Rywal z dołu tabeli, więc no, rywal na przełamanie bardzo dobry, ale Polska Myśl Szkoleniowa też pewnie myślała, że po tym zwycięstwie nad Frontonem, kiedy to otworzyła konto zwycięstw w tym sezonie, no, że uda się i tym razem punkty zdobyć, natomiast no, gladiatorzy byli zespołem zdecydowanie lepszym i Wygrali zasłużenie, strzelili 7 goli, zresztą nie po raz ostatni w tym tygodniu, będziemy o tym jeszcze mówić w dalszej części programu. Natomiast zwycięstwo zasłużone, Polska Myśl Szkoleniowa strzeliła dwie bramki, w pewnym momencie może się wydawało, że zespół zacznie gonić, ale gladiatorzy na to nie pozwolili.
I Niezniszczalni wygrywają tak z Korupcją w takich samych rozmiarach jak Płaszów z Frontonem, czyli 6-0.
Tak, no Niezniszczalni pokazują w tym sezonie, że są w wysokiej dyspozycji. To zwycięstwo pozwoliło im awansować na trzecie miejsce w tabeli. Co prawda mają jeden mecz więcej od Kukiz, ale naprawdę ich forma musi budzić szacunek i naprawdę trzeba się poważnie zastanowić, czy ten zespół przypadkiem nie powalczy o medal i wydaje się, że do końca będzie o to miejsce medalowe walczył, tym bardziej, że właśnie Kukiz punkty w tym tygodniu zgubiło i to nie zespołem z czuba tabeli, więc można jeszcze założyć, że gdzieś będzie tracił Kukiz punkty, a Niezniszczalni zagrali bardzo dobre zawody i korupcja wiele do powiedzenia nie miała. Niezniszczalni grali konsekwentnie od początku do końca, czyli tak jak cały czas grają w tym sezonie, no i przynosi to efekty.
No, mecz Lokomotiv Sępy 2011 Kraków. No i tu zwycięstwo Sępów 2-1.
Wygrana Sępów, to co nie udało się w poprzednim tygodniu, udało się teraz, bo w poprzednim tygodniu byli blisko urwania punktów Elektryksowi. Przegrali 2-1, no tym razem w tych samych rozmiarach wygrali. Lokomotiv miał przed tym meczem serię 4 zwycięstw z rzędu, no i natknął się na rywala bardzo dobrze zorganizowanego w defensywie. Zresztą o tym mówił Kamil Dulański w wywiadzie, który sobie za chwilę posłuchamy, że z tak dobrze dysponowanym rywalem w obronie Lokomotiv jeszcze chyba nie grał. To może oddajmy głos Kamilowi, zobaczymy, potem powrócimy do studia.
Dzisiaj mieliśmy bardzo dobrego przeciwnika moim zdaniem. Chyba wydaje mi się, że najlepsza drużyna, jeśli chodzi o grę defensywną, z jaką w ogóle przyszło nam się mierzyć w FLS-ie. Chłopaki naprawdę bronią się świetnie, czego dowodem jest bodajże 12 straconych w tym momencie bramek w lidze. Wielkie uznanie dla nich, byli dzisiaj po prostu lepsi. No i stąd ta porażka. Wcześniejsze mecze drużyny grały o wiele bardziej otwarty futbol, więc łatwiej szła nam też gra do przodu. Jednak nie gramy tak dobrze piłką, więc gra z kontrataku nam bardziej odpowiada. Z tą drużyną, którą dzisiaj się mierzyliśmy, nie za bardzo dało się tak grać, próbowaliśmy coś sklepać, ale to też różnie wychodziło, były momenty dobre. Udało nam się strzelić gola, ale to było dzisiaj za mało, oni byli zdecydowanie lepsi. Będziemy walczyć o to, żeby być w pierwszej czwórce, w górnej części tabeli i tak naprawdę wyjść na prostą, bo ogólnie nie tylko w rozgrywkach FLS nie radzimy sobie najlepiej i nasza gra nie wygląda zbyt dobrze. Chcemy po prostu się odbudować w tym sezonie, cieszyć się grą i nastawiamy się jak najlepiej na następny sezon.
Potwierdziło się to, że Sępy zawsze słynęły z dobrej defensywy, z dobrze poukładanej grze z tyłu.
No tak, bardzo dobra obserwacja kapitana Lokomotivu. Rzeczywiście to, co jest głównym atutem Sępów i nieraz to pokazywały, to dobra organizacja gry właśnie w defensywie. Czasami to punktów nie przynosi, no ale tym razem przyniosło 3.
No, drugie Drugie zwycięstwo w tym tygodniu zespołu Gladiatorów z Melange Football Team, tym razem 7-5, choć popraw mnie, ale na około 10 minut przed końcem przegrywali jedną bramką.
Tak, oni prowadzili do przerwy 3-1 i wydawało się, że ten mecz będzie przebiegał spokojnie pod ich kontrolą. Natomiast Melanż zebrał się w sobie i powalczył w drugiej połowie. Był bliski zdobyczy punktowej. Ostatnie słowo należało w tym meczu do Gladiatorów, ale Melanż trzeba pochwalić właśnie za tą walkę do końca i to, że wyszli nawet na korzystny wynik, mimo tego, że przegrywali z rywalem wyżej notowanym bądź co bądź, bo przecież Gladiatorzy to drużyna z górnej połówki tabeli. Natomiast no, mecz skończył się zwycięstwem 7-5. Natomiast niewiele brakowało, a Gladiatorzy stracili w tym spotkaniu punkty.
Spotkanie Nowi Krakem, tak jak wspominałem na wejściu do magazynu, to zwycięstwo zapewnili sobie na minutę przed końcem spotkania.
Tak, Gladiatorzy, to znaczy Krakem prowadzi w tym spotkaniu już 3-0. Podobnie jak sytuacja podobna jak w meczu z Cookies przed tygodniem, też Krakem na początku wypracował sobie przewagę, natomiast znowu nie potrafił jej utrzymać. Tutaj naprawdę wydawało się, że uda się odnieść zwycięstwo, bo Krakem grał bardzo dobre zawody, natomiast na końcówce Nowi przycisnęło już bardzo mocno, no i Krakem pod tym naporem się ugiął. W krótkim odstępie czasu stracił pierwsze dwie bramki. No i potem po kolejnych 10 Nowi wyrównało, no a w końcówce zadał zwycięski cios, po którym już Krakem się nie podniósł, nie miał zresztą nawet zbyt wiele czasu, żeby to zrobić. Nowi z kompletem punktów pozostaje, natomiast Krakem, no cóż, na razie jeszcze się nie odbudował.
No i chyba zaskakujące zwycięstwo Bruty nad Kukiz Kraków 5-2.
No, zdecydowanie tak, bo po tym jak Cookies przegrali z Korupcją, no to odnosili dosyć pewne zwycięstwa i mieli taką krótką serię tych zwycięstw. Ostatnio właśnie ograli m.in. Krakem. Natomiast to tutaj wiele, wiele jakby do powiedzenia nie mieli. Bruta szybko uzyskała prowadzenie, wypracowała sobie przewagę. Do przerwy prowadziła 3-1, no i wcale w drugiej połowie dla Cookies nie było lepiej. A wręcz można powiedzieć, że gorzej, bo Bruta tą przewagę jeszcze powiększyła, wygrała 5-2 i zaskakujące zwycięstwo właśnie, że odniesione bez swojego kapitana, lidera drużyny. No okazuje się, że i bez najlepszego strzelca można powalczyć. No i gratulacje dla Bruty, a Cookies mocno sobie komplikują sprawę, bo przegrali drugi mecz w sezonie, no i drugi z zespołem, który nie walczy o medale, więc to na pewno jest problem, a jeszcze przed Cookies mecze z Electrixem, z Nowi, także będzie ciężko ta drużyna miała, żeby medale wywalczyć.
Zobaczmy w takim razie na tabelę Ligi B2. Na pierwszym miejscu, tak jak w lidze B1, zespół Wojt Mediki, zespół Nowi 24 punkty, na drugim miejscu Electric 21 i na trzecim miejscu drużyna Niezniszczalnych 16 punktów, a na ostatnich miejscach zaskakująco Krakem, Melange Football Team, Polska Myśl Szkoleniowa oraz Fronton.
Szóstka tygodnia przed nami, w bramce Hajduk, dalej Meus, Tomek Leśniak, Strycharz, Klich, Katarzyński. No i tutaj dzięki bramkom strzelonym Melanż Football Team Artek Katarzyński jest graczem kolejki.
No tak, nie tylko bramki, ale też dużo, dużo asyst, więc pod nieobecność Tomka Kawy już tylko na nim się gra opierała ofensywna. No i tak jak powiedziałem, no duże szanse na to, że zdobędzie koronę Króla Strzelców.
To wszystko z Ligi B2, dziękuję serdecznie.